Liczba pi trzy jeden cztery jeden. Wszystkie jej cyfry są początkowe, jak pisała poetka Wisława Szymborska. Jednak bardzo interesujące dla mnie są głównie ostatnie cyfry rozwinięcia, bo to jest moje hasło. I ono jest praktycznie nie do złamania, jedynie Chuck Norris potrafiłby je złamać, bo on policzył do nieskończoności, a nawet jak niektórzy twierdzą, tam i z powrotem.
Czy liczba pi, matematyka, dyscypliny ścisłe i techniczne spowodowały u Ciebie traumy, czy może jest inaczej? Kochasz liczyć, kochasz matematykę, kochasz dyscypliny ścisłe, w szczególności kochasz liczbę pi. Niezależnie od tego, jak odpowiedziałaś na to pytanie, zapraszamy Cię na liczne wykłady, warsztaty, pokazy, konkursy. Otwieramy kawiarnię szkocką, gdzie specjalnie wydaną walutę, pi pieniądze, będzie można wymienić na różne, różne gadżety i nagrody.
Święto Liczby Pi na Wydziale Nauk Ścisłych i Technicznych Uniwersytetu Śląskiego to doskonała okazja do tego, by pokazać, że dyscypliny takie jak matematyka, fizyka, chemia, inżynieria materiałowa, informatyka, inżynieria biomedyczna to dyscypliny nauki gwarantujące zawody, bez których współczesny świat nie mógłby się rozwijać.
Zapraszamy!